Czas na 264 odcinek tureckiego serialu Miłość i nadzieja. Kolejna bójka Melis i Zeynep. Dziecko Melis może mieć zespół Downa. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 264 odcinku Miłości i Nadziei, Miłość i Nadzieja, odcinek 264 we wtorek, 26 sierpnia 2025 roku, o godzina 17:20 w TVP2. Streszczenie 264 odcinka Miłość i Nadzieja. Co się wydarzy w 264 odcinku Miłość i Nadzieja? Sprawdź streszczenie TVP. Melis w szale rzuca się na Zeynep i zaczyna ją szarpać, nie zważając na swoje zdrowie i ciążę. Najbliżsi próbują ją uspokoić, ale sytuacja kończy się atakiem bólu. Wezwana lekarka stwierdza, że dziecku nic nie zagraża, jednak informuje o niepokojących wynikach badań. Pada pytanie o występowanie zespołu Downa w rodzinie, co budzi strach u bliskich Melis. Tymczasem Kuzey wywołuje poruszenie, przyprowadzając na komisariat swoją matkę Nacie, która przyznaje się do ugodzenia nożem. Policja wszczyna śledztwo i przesłuchuje również Kawajden. Funkcjonariusze są zdziwieni brakiem śladów zbrodni, nie ma ani krwi, ani ciała. Pojawia się pytanie, czy Alper rzeczywiście nie żyje, czy też ktoś sprytnie ukrył jego ślady. Na drugim planie rozgrywa się dramat Bahar. Dziewczyna marzy o ślubie z Kuzejem, jednak prawnik wyraźnie daje jej do zrozumienia, że nie zostanie jego żoną. Proponuje jej jedynie przyjaźń. Bahar staje więc przed trudnym wyborem, czy zaakceptować tę decyzję, czy mimo wszystko zawalczyć o uczucia Kuzeja. Zobacz zdjęcia z odcinka w galerii poniżej.